Czy wiesz, że jesteś nieskończenie potężniejszy niż możesz sobie wyobrazić? Twoje myśli, uczucia, energia i świadomość nieustannie kształtują i przekształcają twoją rzeczywistość w każdej mijającej chwili. Dla osób duchowo przebudzonych wydaje się to oczywiste, ale dla większości są to radykalne koncepcje, które początkowo mogą być trudne do uchwycenia. To właśnie dlatego ścieżka duchowa jest tak wzmacniająca i zmieniająca życie. Budzi cię do twojej prawdziwej mocy jako nieskończonej duszy zamieszkującej ludzką formę. Przyjrzyjmy się 6 głębokim prawdom, które rozumieją tylko przebudzeni. Prawda numer 1. Jesteś twórcą swojego snu. Wyobraź sobie, że jesteś śniącym, który konstruuje cały wszechświat wewnątrz swojego stanu snu. Postacie, fabuły, emocjonalny rezonans – wszystko to pochodzi z twojej świadomości. W rzeczywistości jesteś tym kosmicznym śniącym, nieustannie projektującym swoje myśli i energię w żywy hologram, który nazywamy wszechświatem. Gdy myślisz o czymś i nadajesz temu znaczenie, tchniesz życie w tę koncepcję, pozwalając jej zmaterializować się jako część twojej doświadczalnej rzeczywistości. Wszystko, co postrzegasz w swoim zewnętrznym świecie, miało swoje źródło jako wewnętrzna projekcja twojej świadomości. Świat, który widzisz wokół siebie, dosłownie odzwierciedla to, co dzieje się w twoim wnętrzu. Twoje lęki, wątpliwości, wzmacniające przekonania, wzorce emocjonalne. Gdy to zrozumiesz, uświadomisz sobie, że masz moc przekształcenia każdego aspektu swojej rzeczywistości, który jest niedopasowany lub osłabiający, poprzez uświadomienie sobie i zmianę wewnętrznych wzorców przyczyniających się do tego doświadczenia. Może być to trudne do uwierzenia na początku, ale w miarę duchowego przebudzenia zaczniesz dostrzegać, jak intymnie i natychmiast twoja świadomość kształtuje twoją rzeczywistość. Zmień swój sposób myślenia, szczególnie swoje podstawowe stany emocjonalne, a będziesz zdumiony synchronicznościami i zmianami, które zaczną zachodzić w bardzo krótkim czasie. Prawda numer 2. Celem twojego życia jest radość. Jedną z największych pułapek, która utrzymuje ludzi w cierpieniu i ograniczeniu, jest przekonanie, że życie powinno być żmudną walką wypełnioną poświęceniem, ciężką pracą i odkładaniem gratyfikacji na jakiś przyszły moment sukcesu lub spełnienia.
Duchowo przebudzone osoby rozumieją, że największym dziełem jest życie w radości i zgodzie ze swoją najwyższą naturą w tej właśnie chwili. Prawdziwą istotą twojej duszy jest bezgraniczność pokoju, miłości, obfitości i wolności. Wszystko inne jest tylko iluzją stworzoną przez strach i ograniczające przekonania. Twoim celem w tym ludzkim doświadczeniu jest odzyskanie swojej wrodzonej boskości i suwerenności jako wiecznego, nieokiełznanego światła i możliwości. Czy życie z tego miejsca radykalnej wolności czasami wydaje się wyzwaniem? Oczywiście. Uwarunkowania, wzorce ego i zewnętrzne okoliczności mogą tymczasowo przyćmić twój blask. Ale głęboko w środku znasz tę prawdę, że twoją najwyższą aktualizacją jest stanie się niezatrzymaną siłą kreatywnej energii, piękna, wzrostu i inspiracji. To życie nie jest próbą generalną, to główne wydarzenie. Czas, aby grać większą rolę niż jakikolwiek strach, wątpliwość czy ograniczenie, jest teraz. Gdy zaczniesz honorować i wyrażać swoją prawdziwą istotę bez przeprosin, przynosząc radość i promieniowanie wszędzie, gdzie się udasz, stajesz się żywą transmisją duchowego przebudzenia. Zaczynasz katalizować innych do przypomnienia sobie i odzyskania tej samej iskry w sobie. Twoje radosne istnienie samo w sobie staje się największym darem dla wszechświata. Prawda numer 3. Wszystko dzieje się dla twojego wzrostu. Z ograniczonej, opartej na strachu perspektywy, życiowe wyzwania mogą wydawać się okrutne, niesprawiedliwe, a nawet karzące. Dlaczego złe rzeczy zdarzają się dobrym ludziom? Dlaczego cierpimy z powodu straty, złamanego serca, niepowodzeń i przeciwności losu? Duchowa prawda jest taka, że każde pojedyncze doświadczenie nie dzieje się tobie, ale dla ciebie. Jesteś wieczną esencją duszy, tymczasowo doświadczającą ludzkiego istnienia, aby ewoluować. I jak w dobrej grze wideo lub przejażdżce w parku rozrywki, przeszkody, przeciwności i konflikty, z którymi się mierzysz, są specjalnie zakodowane, aby przenieść cię na następny poziom. Zamiast opierać się lub przeklinać wyzwania, duchowo przebudzone osoby rozumieją, że te doświadczenia zostały w rzeczywistości zaproszone przez ciebie na poziomie duszy, aby pomóc ci pozbyć się starych, zakorzenionych wzorców, ograniczających przekonań, lęków i fałszywych alibi. Aby popchnąć granice twojej świadomości w kierunku rozszerzonej, odważniejszej i jaśniejszej wersji siebie.
Gdy pojawiają się trudności, duchowo świadomi zachowują ciekawą otwartość na to, jak ta sytuacja może być specjalnie zaprojektowana, aby pomóc im wzrastać, wznosić się i transformować w nieoceniony sposób. Z tej perspektywy życiowe testy zaczynają być postrzegane jako przysługi, a nie niesprawiedliwości. Prawda numer 4. Miłość jest jedyną prawdą. To wielka prawda, którą przebudzone dusze mogą odczuwać rezonującą przez każde włókno swojego istnienia. Że pomimo wszelkich iluzji separacji, dualności czy niezgody, które mogą tymczasowo się manifestować, wszechświat i wszystkie istoty są nierozerwalnie połączone poprzez tę esencję miłości. Jak krople deszczu ponownie łączące się z tym samym nieskończonym oceanem, każda dusza jest unikalną destylacją tej energii miłości, podróżującą przez jakiś czas, zanim ponownie połączy się ze swoim źródłem. Cały ból, konflikt, krzywda czy walki, których doświadczają ludzie, powstają z uwarunkowanych zasłon iluzji, które sprawiają, że czują się odłączeni od tej prawdy miłości. Ale w zgodzie ze swoją najwyższą świadomością możesz uzyskać dostęp do tego, czego doświadczali mistycy i święci na przestrzeni wieków. Absolutną, niewzruszoną świadomość, że jesteś głęboko połączony i ukochany przez cały wszechświat. Że jesteś wszechświatem, który stał się świadomy i przybrał formę, aby doświadczyć siebie pełniej. Przebudzeni są tymi, którzy zrzucili lękliwe iluzje separacji i egoizmu i odzyskali swoje wrodzone prawo jako czysta ekspresja miłości, która stała się ciałem. Z tej przestrzeni bezwarunkowe połączenie, współczucie, empatia, radość i szacunek dla cudu istnienia przepływają przez ciebie bez wysiłku. Sama twoja obecność przekazuje boską miłość na tę fizyczną płaszczyznę. Prawda numer 5. Nie ma niczego do osiągnięcia. Już tym jesteś. Lata duchowych poszukiwań, programów samodoskonalenia, kursów rozwoju osobistego. Wszystko to podkreślone przekonaniem, że jakaś oświecona przyszłość czeka, jeśli tylko uda ci się to dobrze zrobić. Oczyścić swoje blokady, przekroczyć swoje cienie, podążać za idealnymi protokołami. Ale prawda, którą uświadamiają sobie przebudzone dusze, jest taka, że już jesteś urzeczywistnionym ziarnem boskiego, które manifestuje się właśnie teraz.
Owszem, więcej warstw uwarunkowania i starych wzorców może jeszcze wymagać zrzucenia. Twoja świadomość może nadal rozszerzać się w bardziej wyrafinowane częstotliwości. Jednak absolutnie nic nie musi być osiągnięte, zdobyte czy zasłużone. Twoja wieczna natura jest pełnią. Duchowa podróż to po prostu zrzucanie klapek na oczy, kawałek po kawałku, abyś mógł dostrzec chwałę i doskonałość już wrodzoną w tobie. Oświeceni nie są istotami wyższymi, ale kreacjami nie mniej i nie bardziej wspaniałymi niż ty. Po prostu przypomnieli sobie kosmiczną prawdę, że ty, w tej chwili, jesteś pełnym objawieniem życia doświadczającego siebie w cudownej formie. Nie ma listy kontrolnej do wypełnienia, panelu kontrolnego do zatwierdzenia ani końcowego egzaminu do zdania, zanim zostaniesz dopuszczony do wewnętrznego sanktuarium. Jesteś tym. Jesteś tym, czego szukałeś. Spójrz uczciwie w lustro. Tam jest twarz Boskiego, która patrzy na ciebie, czekając, aż zostanie dostrzeżona. Kiedy możesz całkowicie zapaść się w to uświadomienie, że już jesteś holograficznym zanurzeniem energii źródła, wszystko się zmienia. Ciężar orientacji poszukiwawczej rozpuszcza się w wolności po prostu pozwalania twojemu naturalnemu blaskowi być. W tym wyzwolonym stanie wszechświat jawi się jako żywy krajobraz snu do eksploracji, zabawy i niekończącego się udoskonalania twojego arcydzieła kreatywnej ekspresji, nieograniczonego żadnymi limitami. Wiedząc, że już tam jesteś, staje się największym zakrętem, jaki kiedykolwiek wykonasz. Prawda numer 6. Ostateczną prawdą jest to, że wszystko jest dobre. W najgłębszych głębinach najbardziej głębokie uświadomienie czeka na tych, którzy w pełni weszli w światło duchowego przebudzenia. Jest to zrozumienie, że to wszystko, wszechświat, ludzkie doświadczenie, każdy pojedynczy wzlot i upadek, który miał miejsce w całej czasoprzestrzeni, jest absolutnie doskonałe, dobre i jest niewyrażalnym cudem. Z tego najwyższego punktu widzenia wszelkie pozory dualności, osądu, bólu czy cierpienia rozpuszczają się w zdumionym świadkowaniu subtelnej orkiestracji każdego atomu i doświadczenia.
Dla duchowo przebudzonych nie ma miejsca na osąd czy opór, ponieważ mogą zobaczyć skomplikowaną doskonałość i boski porządek tego wszystkiego. Z tej perspektywy wszystko dosłownie rozwijało się dla twojego największego, najwyższego dobra, pomimo wszelkich tymczasowych zachmurzeń, które mogą przysłaniać tę prawdę. Zaufanie tej ostatecznej życzliwości staje się niewzruszoną podstawą, która zapewnia niewyczerpany spokój w każdych okolicznościach. Wrodzone przeświadczenie zakorzenia się, że jesteś na zawsze prowadzony przez doskonałą mądrość i miłość, nawet gdy szczegóły nie mają sensu dla twojego ludzkiego umysłu. To głęboka ulga uświadomienia sobie, że nie musisz wszystkiego rozumieć. Możesz po prostu odpuścić i pozwolić, aby dobro objawiło się w odpowiednim czasie.